Wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witam was w materiale dość, myślę, że istotny z powodu ostatniego patcha, który sprawiał dość dużo problemów. Dlatego myślę, że postanowiłem zrobić dla was taki mały ala poradnik, jak naprawić błędy po aktualizacji, albo też innymi słowy, jak naprawić te najczęstsze błędy, które właśnie występowały albo występują. Zresztą jeśli chodzi o takie najważniejsze informacje w kwestii takich najczęstszych, jeszcze do tego później przygotuję, ale my się skupimy tylko i wyłącznie na obecnym patchu. Zacznijmy od tego, że to jest z forum, które Łukasz przygotował. Wszystko to jest oczywiście przygotowane wraz z Paladins Poland. I jest przygotowany tutaj właśnie specjalny artykuł, poradnik bardziej, gdzie będziecie mogli sobie to zobaczyć. My oczywiście to wszelkie rzeczy omówimy, ale jakby co, wszystko macie jak najbardziej w opisie, więc zapraszam was jak najbardziej. Co do kwestii celowania podczas używania prawego klawiszu, chodzi tutaj bardziej o kwestię snajperów, gdzie używamy lunety. W większości przypadków jest to w ten sposób, że kiedy mamy używany prawy przycisk, to nam po prostu nie działa. Nie możemy się w ogóle ruszać z lunetą, także to jest tylko i wyłącznie spowodowane, jak widzicie, przez czułość. Właśnie przez patcha jest w większości przypadków ustawiony na minus 20, co powoduje, że no nie możemy w ogóle z celownika skorzystać, więc pamiętajcie o tym, żeby wejść sobie w ustawienia, no i ustawić czułość lunety na taką, jaką wam odpowiada. Pamiętajcie o tym, żeby ustawić sobie mniej więcej tak, żeby było tak jak normalnie przy czułości myszy, bo w przypadku jakbyście mieli trochę zbyt cięższy albo za lekki, no to jest jednak jest różnica. Jeśli chodzi o dźwięków czempionów i komentatorów, tu jest podobna, myślę, że sytuacja. No tutaj jest akurat z kwestią języka, właściwości język na język angielski. Właśnie ten problem jest z tym właśnie aktualizacją, że dźwięków w ogóle nie ma, ale jest jak najbardziej rozwiązane. Tak samo jest w przypadku konsoli, więc myślę, że też to jak najbardziej pomoże. No ale na razie w tej chwili musimy poczekać, ponieważ na razie nie ma jak zmienić. Więc jeżeli będzie jeszcze jakakolwiek informacja, to oczywiście wam przekażę najwyżej w następnym poradniku. Jeśli chodzi o kwestię uruchamiania gry, bo dość często też na moich streamach były pytania, dlaczego Dlaczego mi Paladinsy nie chcą się uruchomić, często występuje błąd z DLL w systemie. Przeważnie to macie taki komunikat, że jakiś plik nie działa normalnie. Jest kilka na to rozwiązań, chociaż często o tym mówiłem na streamach, myślę, że każdy już się domyśla, czyli spójność plików. A przeważnie spójność plików robimy sobie na podstawie w ten sposób, że naciskamy na Paladinsy, właściwości, pliki lokalne, no i używamy spójności plików. Często oczywiście o tym mówię, ale to też kieruję do tych osób, które może nie do końca wiedzą, jak to naprawić, albo tym, co są nowi, bo myślę, że to się bardzo też przyda, ale też jest parę też innych rozwiązań, można też odinstalować i jeszcze raz zainstalować Paladins, no albo tak jak po tym patchu można zainstalować program z aktualizowaniem też systemu. Wszystkie też tam linki macie jak najbardziej potrzebne. Jeśli chodzi o kwestię uzyskania dostępu do trybu treningowego, tego akurat w przypadku nie miałem okazji jeszcze doświadczyć, ale warto oczywiście o tym też wiedzieć. Rozwiązanie jest takie, że trzeba wejść do rozrywki międzyplatformową na dopuść wszystkie, czyli jak jesteśmy w grze, naciskamy Escape, ustawienia, sterowanie, rozgrywka międzyplatformowa i dopuść wszystkie. To działa oczywiście też w ten sposób, jeżeli chcielibyście grać też z konsolowcami albo z pecetowcami, w zależności od tego, na jakiej platformie jesteście. I ostatnia kwestia, co do lagów, delayów i inne dziwne błędy w grze spowodowane przez serwery. Tutaj oczywiście przeczytam, ale myślę, że chyba o kwestii delayów, myślę, że każdy, kto doświadczył przynajmniej z tamtych poprzednich patchy z drugiego sezonu, powinien chyba to jeszcze pamiętać, ale jeśli chodzi o błędy, to pamiętajcie o tym też, żeby jeżeli jakiekolwiek błędy lub wszelakie dziwne rzeczy, jakie teraz są w tym patchu, zawsze pamiętajcie o tym, żeby zgłaszać to na serwerze Discordowym Paladins Poland na zgłaszanie błędów, albo możliwe też na Facebooku, na grupce Paladins Poland też możecie jak najbardziej to wysyłać. Rozwiązanie jest takie, że niestety nie ma co prawda jeszcze rozwiązania, dlatego trzeba poczekać, aż serwery się bardziej ustabilizują. Tylko chodzi o to, że serwery, nie chodzi o kwestię tego, że stabilizują się ze względu na ilość graczy, tylko chodzi o to, że w tej chwili są testowane nowe możliwości w grze. Są teraz prowadzone nowe rzeczy, które studio teraz testuje i teraz stara się dużo poświęcić na to teraz czasu, żeby teraz podczas rozgrywek było znacznie lepiej. No ale sami widzicie, myślę, że chyba tutaj wszystko jest mniej więcej podobnie opisane. No ale jeśli jak już miałbym doczytać, u większości osób serwery działają już poprawnie, dodatkowo działają faktycznie szybciej niż przed aktualizacją, bo pierwsze dni z nowym patchem były dość, no niestety słabo. Pamiętacie, pierwszy dzień nie był dość przyjemny, dopiero następnego dnia już było tylko znacznie lepiej i tylko i tylko i wyłącznie lepiej, chociaż wiadomo, niektóre rzeczy do tej pory jeszcze może coś zostało, ale to już myślę, że kwestia czasu, zresztą jesteśmy po patchu, więc jeszcze półtora miesiąca od nagrania tego materiału będzie jeszcze na pewno parę zmian. W skrócie, podczas najnowszej aktualizacji została aktualizowana również technologia serwerów, o której myślę, że chyba tam wspomniałem. Dzięki temu w końcu jest szansa na pozbycie się mniej więcej delayów w grze, który jest podczas wybierania czempiona w lobby. Przyspiesza też ładowanie meczy. Niestety, żeby serwery działały poprawnie, potrzebne były testy podczas gry na obciążeniu. I tak czytałem trochę na Twitterze, okazuje się, że jednak testy na public test serwerze, bo jeżeli ktoś z was nie wie, public test server to jest serwer do testowania najnowszego patcha, o tym oczywiście mówię tylko o nowych graczach, albo ci, co jeszcze nie wiedzą. No i na testowych ciężko to można określić, czy to w ogóle będzie dobrze działało, chociaż wiadomo, to jest mniej więcej na podobnej zasadzie, że jeżeli testujemy patcha, to też testujemy wszelakie możliwości, ale okazuje się, że głównym problemem jest chyba bardziej od innej strony, że faktycznie na takim chyba domyślnym serwerze, gdzie można wtedy sprawdzić to obciążenie i okazuje się, że chyba jednak potrzebowali sprawdzania tego. Oczywiście nie jestem tak do końca pewny, czy przekazywali tą informację całej społeczności, że w razie jakichkolwiek problemów prosimy was o wyrozumiałość. Chyba tego nie było, ale myślę, że cały czas studio uczy się właśnie na takiego typu rzeczach, więc wystarczy chyba tak naprawdę doza trochę zrozumienia tego, że no jednak te pierwsze dni no nie były dość przyjemne, ale myślę, że teraz będzie tylko już lepiej. No i też przyspieszenie ładowanie meczy, niestety, żeby serwer działał poprawnie, potrzebne były testy podczas gry na obciążeniu. Oczywiście, jeśli chcecie być na bieżąco, to pamiętajcie, że obserwować social media na Facebooku, Twitterze i Discordzie. No i ewentualnie, jeżeli ktoś chce jeszcze jakiejkolwiek informacji ze świata Paladins, możecie jak najbardziej do mnie, ale myślę, że też na Facebooku, Twitterze i Discordzie Paladins Poland jak najbardziej Was zachęcam, a w szczególności, że tam jest dużo dyskusji, każdy będzie mógł porozmawiać o kwestii postaci, talii, wszelakich rzeczy ze świata Paladins. Myślę, że każdy do tego będzie mógł znaleźć sobie jakiś temacik. Myślę, że to tyle, ludziska. Mam nadzieję, że chyba taki poradniczek wam się spodobał. Jakby co, dajcie znać w komentarzu, czy wam się to spodobało i chcielibyście takich jeszcze znać więcej, jeżeli będą w ogóle takie prowadzone, no, ale mam nadzieję, że będą. No i dajcie znać. I jak macie jakiekolwiek pytania lub jakieś problemy, to możecie zawsze do mnie napisać. Najwyżej, jeżeli się okaże, że to będzie problem dość głębszy, no to po prostu was będę skierował, no myślę, że na serwery Paladins Poland, ale chyba myślę, że tak będzie zazwyczaj, ale jeżeli macie jakieś mniejsze problemy, to po prostu też mi piszcie, to najwyżej postaram się na to odpowiadać. Także to tyle, trzymajcie się mocno, na razie i cześć.